Początek wakacji to czas wyjazdów. Chętniej też uprawiamy sport. Piłka, bieganie, tenis czy rolki to ulubiony sposób spędzania czasu przez wielu z nas. Jednak problem pojawia się wówczas, gdy nie mamy z kim dzielić swojej pasji. Właśnie dla takich ludzi powstał portal mysport.pl. Ma on m.in. ułatwić znalezienie partnerów do wspólnego uprawiania sportu. Jak działa portal, sprawdzał Bartłomiej Jarkiewicz.
Chętnych do uprawiania sportu na pewno nie brakuje.
Sport? Tak, biegam.
Piłka nożna.
Piłkę nożną, bieganie i chodzę na siłownię.
Kickboxing.
Jednak częstym problemem jest ich znalezienie.
To zawsze jest jakiś kłopot zebrać ludzi, którzy chcą pojeździć czy pobiegać.
I właśnie dla takich osób powstał ten portal, pierwszy taki w Polsce.
To jest serwis stworzony przez sportowców amatorów dla sportowców amatorów, po to, żeby wspólnie stworzyć taką społeczność, żeby nigdy właśnie nie było czegoś takiego, że brakuje nam jednej, dwóch osób do tego, żeby wspólnie pokopać piłę.
Mimo że strona ruszyła niedawno, już możemy na niej znaleźć sporo propozycji wspólnych treningów w najróżniejszych dyscyplinach. Serwis pozwala też poznać ludzi z naszej okolicy, którzy uprawiają te same dyscypliny sportu co my. A nawet pochwalić się swoimi osiągnięciami, czy pokazać naszą pasję, zamieszczając zdjęcie lub film. Pomysł najwyraźniej się podoba.
Dobry pomysł. Na przykład znaleźć partnera, jak ktoś nie chce sam biegać czy jeździć.
Wszystko, co jest dobre dla sportowców i pomocne, jest dobre.
Internet i komputer rzadko kojarzą się ze sportem i ruchem. Jednak ten projekt przełamuje takie stereotypy.
Serwis społecznościowy, ale paradoksalnie zachęcający do tego, żeby wejść do sieci, zobaczyć, co się dzieje, zobaczyć, z kim można pograć i za chwilę stamtąd wyjść i po prostu się poruszać, czyli promocja zdrowego stylu życia.
Promocja najwyraźniej się udaje, bo w ciągu 3 tygodni funkcjonowania MySport zdobył ponad 450 użytkowników i ciągle się rozrasta. Pomysł na wykorzystanie komputera do wyciągnięcia ludzi z domów na pewno w przyszłości zaprocentuje tym, co najważniejsze, czyli zdrowiem. Bartłomiej Jarkiewicz, Polsat News.